Asia, zaczynamy naszą terapię oswajania z mocnym kolorem. Zobacz, ile mam tutaj kolorów, ile ci przygotowałam.
Jestem pod wrażeniem. Moja szafa na pewno też by była.
Zaczniemy delikatnie. Czarny sweter z dekoltem V.
Mój czarny sweter.
Dokładnie, to jest delikatne. Ale do tego ołówkowa spódnica, proszę bardzo, w mocnym kolorze, z rozpierdaczkiem tutaj. I to jest taka stylizacja na co dzień. Do tego jeszcze buty. Proszę bardzo. Buty też czarne, więc jestem łaskawa na razie w tej pierwszej stylizacji. Ostrożna z kolorem.
Okej.
To zapraszam cię do przymierzalni, czekam tutaj na ciebie. No i jak?
Jest okej.
Troszeczkę muszę ci tu pozmieniać. Sweter fajnie, no ale tutaj za bardzo on wisi. Nie chodzi o to, żeby go wpychać po całej tutaj szerokości, tylko z przodu.
Tylko z przodu.
I widzisz optycznie, co się wydarzyło?
Okej. Tak.
Noga jest o wiele dłuższa.
I brzuch się płasszy, taki bardziej płaski wydaje.
No właśnie, w ogóle go tu nie ma.
No nie ma, nie ma.
Oczywiście mogłabyś sobie tutaj też pokombinować z rękawami, troszeczkę je podwinąć. O, świetnie. I też się robi od razu lżej. Fajny dekolt V, podkreślanie ładnie długiej, szczupłej szyi. Wykorzystałyśmy twój sweter, czarny, no i dodałyśmy jedną spódnicę w kolorze. Na razie tak delikatnie, ale mam pomysł na jeszcze jedną rzecz. No to zobaczmy. No i taka klasyczna denimowa kurtka. Tutaj też trzeba podwinąć te rękawy. No jak się czujesz?
Dobrze.
O!
<laughs> Tak z ostrożnością, ale dobrze.
Jestem z ciebie dumna, bo już to są trzy kolory w tej stylizacji. I jest uśmiech na twojej twarzy.
Nie, no bo czuję się dobrze, także nie ma się co smucić.
W pierwszej stylizacji ulubioną czerń Asi przełamuje nasyconą zielenią. Asymetryczna spódnica z rozcięciem podkreśla kobiece kształty, a mocne buty dodają charakteru. To zestawienie sprawdzi się na co dzień.